Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie, miłośników gołębi pocztowych, wszystkich zwierząt tradycyjnie. 8 lipca, słońce zaczyna nam już powolutku dokuczać. Są pewnie tego też pozytywne strony, ale trzeba to rozgryźć i przeżyć. Sobota w większości hodowli, hodowców jest to kąpiel gołębi. No to tak samo i u nas. Gołąbki się kąpią. Teraz w większości to są samce, ale później wylejemy wodę, będą się kąpały samiczki. To damy im również kąpiel. <laughs> Walka o miejsce, kąpiel, nie wiem o co. Ale dzisiaj kąpiemy w preparacie do kąpieli z firmy Volantor. Ale może dzisiaj nie o tym. Wczoraj nasze gołąbki, to był piątek, ładnie sobie polatały. Gołębie tradycyjnie puszczam najpierw gołębie dorosłe, później otwieram gołębie młode, młode dobiją do nich i latają. Schodzą, później są karmione. Ale pojechaliśmy gdzieś tam sobie i przyjechaliśmy później popołudnie, bo była 19 godzina. Otworzyłem jeszcze raz gołębie, żeby sobie polatały. Mówię, dzisiaj sobota, to nie będziemy otwierać. I coś mnie tknęło, otworzyłem też gołębie młode. Gołębie młode dobiły do starych, polatały, stare zeszły, nakarmiłem jeszcze, a młode siedziały na kominie na dachu do godziny 20 chyba 40. Coś się spłoszyło i poszły w górę. I tak jak dziś niebo jest bez chmur, tak nasz gołębnik o godzinie 21 chyba 40 został bez gołębi młodych. Nie było w nim ani jednej sztuki. Zamknąłem gołębnik i poszedłem spać. W nocy obudziłem się coś koło czwartej, piątej rano, przyszedłem, otworzyłem tylko wlot.
No i poszedłem z powrotem do domu. Tak już nie spałem, tak nie spałem. No i zaczęły kapać gołąbki. <laughs> I młode wróciły. Nie wiem, nie mogę się doliczyć chyba jednej sztuki. A może już są wszystkie, tak, bo tego białego nie było. Także szczęście w nieszczęściu. Są zmęczone. Najadałem im tam jakąś lekkostrawną. Nie wiem, gdzie one były. Najbardziej bałem się o jednego z gołąbków. Najbardziej bałem się, tak jak powiedziałem, o jednego z gołębi. Takiego młodziutkiego. Prezent od kolegi Bogdana. On jeszcze piszczał, ale latał. Także cała piętnastka poszła. Ale młody jest. Jest Eliot. Za chwilkę policzę, czy na pewno wszystkie są. Brakowało jeszcze białego. Zaraz wejdziemy do środka, zobaczymy. Także kąpiel zasłużona. Ale myślę, już teraz zrozumiałem, co to znaczy, że gołębie uczą pokory. Dałem tutaj, tak jak mówię, karmę lekkostrawną, nas tutaj wydziubały. Ale są wszystkie. Czyli może więcej szczęścia, jak to mówią, niż rozumu. Ale z drugiej strony, jak to kiedyś słyszałem u starych kierowców, <laughs> taki tekst, że przy wódce i za kierownicą nie ma cwaniaka, chwila i ciebie nie ma. I tak jak u nas. Podejrzewam, że jakby... Nie wiem, gdzie one daleko poszły, bo to była 21:30, 40, to już było ciemno, one poleciały gdzieś chyba w kierunku światła. A z drugiej strony zastanawiam się, co je mogło spłoszyć. Nic tu na podwórku żeśmy zbytnio nie zmienili. Wszystko stało tak jak stało, jedyne co to powiewała flaga ta biało-czerwona, ale ona tu wisi od 1 maja. Więc no nie wiem, ale cieszę się z tego, że są, jeszcze raz przeliczę, ale chyba wszystkie. Tak, młode są wszystkie. Cieszę się, że się udało. No nie widziałem w tym zbytnio swojej winy, może pod tym, że drugi raz je otworzyłem i że sobie poszły takie gołębie stare, dorosłe, będą się kąpać. Fajnie spisują się woliery. Kiedyś rozkładałem w środku ręczniki i kąpały się. Zapach nieprzyjemny. To raz, a dwa, niepotrzebna ta wilgoć. Dobrze. Także myślałem, że zostanę już bez młodych. I mówię do Ewy, to dobrze, że chociaż te trzy piszczki nam zostały. Jeden, drugi I po naszej Szymusi. Oj, tu pokaż się mały. Jest trzeci. Ten jest kapitalny. <laughs> No siedź. Poszedł mocno w tatę naszego tosnowca. Tu nie, chodź tu. Oj, tu mi się cię będzie dziubał. Tutaj chodź, tu mieszkasz. Zasuwaj. Dobra. Czyli tak, z tych najmłodszych to ten 24-24 i gdzieś tam kąpiący się jeden. Najdłużej czekałem na tego szpaka, który wychodzi, i na tego białego. One przeleciały na samym końcu. Cieszę się bardzo z tego, że udało się nam je wszystkie pozbierać. Także często się słyszy, to nie wiedziałeś, że po południu się nie otwiera, nie wiedziałeś, że to, nie wiedziałeś, że tamto. A ludzie, którzy hodują gołębie po tyle lat, kilkanaście czy ile, też nieraz pod koniec swojej kariery doświadczają różnych przykrych sytuacji. To jeszcze jak żył pan Andrzej Basa, też kiedyś poszło im 120 młodych. Przed samymi lotami do lotów zostało chyba 20 i tak ugrali fajny wynik. No a też można powiedzieć ogromne doświadczenie, a popełnili jaki błąd. Także mówię, no nie ma cwaniaka, nie ma mądrego na to wszystko. Po prostu mój błąd taki był, że one już drugi raz latały i były po karmieniu. No ale człowiek się uczy na błędach i może drugi raz tego nie popełnię błędu. A z drugiej strony nie wywozimy gołębi. Poleciały gdzieś daleko, gdzieś były na pewno. Wróciły, to też pokazało jakąś swoją, powiedzmy, klasę, tak? Też nie wydziwiałem, że tylko chciałbym, żeby te czy tamte wróciły. Wszystkie traktuję tak samo. Także powolutku już rozmyślamy nad imionami dla gołębi. Kilka już mam w głowie swoich jakichś tam propozycji, ale coś na pewno wpadnie. Nazwałem kiedyś samiczkę jedną kanibal. Jakiś mądry pisał, że o kanibala nie stała. Koledzy, każdy może nazwać jak chce gołębie, bo to są wasze gołębie. Wy nad nimi pracujecie, wy nich przychodzicie, chodzicie, karmicie, dbacie. Także imiona dowolne. A jakieś skojarzenia z dawnymi gołębiami, jak ktoś kiedyś nazwał, też ktoś to sam tego nie wymyślił.
Także ja cieszę się bardzo tym widokiem, że jest komplecik. Pisałem do kolegi, że poszły, tylko mi odpisał, żartujesz. No tak jest. Luźniutko u nas już wczoraj było posprzątane w gołębniku, dzisiaj tylko karmienie. Jutro pewnie będą loty, nasze gołębie też pewnie będą wypuszczane. Ale cieszę się, powtórzę, że są wszystkie. Chodź, misiek, się jeszcze kąpać, ty. Jeśli tak jeszcze mogę powiedzieć, to korzystając z tego pięknego słońca, to oprócz tych kąpieli fajny moment na dokładne wymycie karmideł. My sobie po jednym myjemy, wyrzucamy na dwór, bo mamy drewniane, więc ta sklejka jak napije się, zostawimy, to będzie syf. A tak jak poleży sobie cały dzień, to na pięknym słońcu. Tak samo pojniki w tych gwintach, niekiedy jak się da korę dębu albo coś innego takiego, co osadza się, to naprawdę później ciężko domyć. Także jest okazja. Ja napawam się jeszcze widokiem młodych i gołębi dorosłych. Co, miłego weekendu. Ja cieszę się, że mi się udało. Nam się udało. Pozdrawiamy wszystkich gorąco. Dobrych lotów, oblotów. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.